To chyba najbardziej dziwna z moich wszystkich grzybowych relacji filmowych będzie, prawda? <laughs> Trafiliśmy do jaskini. Cześć grzybofile, witam Was 25 stycznia z wioski Mników w Małopolsce. Jak widzicie, dzień mamy szarobury i ponury. W dodatku sypie sobie śnieg. W każdym razie pogoda w najbliższych dniach powinna być jeszcze gorsza. <laughs> Gorsza w sensie właśnie warunków do filmowania, ponieważ nad Polskę, zgodnie ze wszelkimi ostrzeżeniami i prognozami, nadciąga właśnie złowrogi i śnieżny niż Lars. Ale zanim dotrze tutaj Lars, to jestem tutaj ja. No właśnie, ale gdzie tak właściwie jestem? I dokąd was dziś zabrałem? <laughs> Zabrałem was do zupełnie nowego dla mnie miejsca, ponieważ postanowiłem sobie, że dobrze by było o tej porze roku skupić się właśnie na podkrakowskich dolinkach, których jest dosyć sporo. Niektóre z nich niestety w całości są objęte rezerwatami przyrody, więc można tam chodzić tylko po szlakach. No i oczywiście nie wchodzi w grę zbiór grzybów ewentualny. Część, tak jak na przykład Dolina Klucz Wody, którą poprzednim razem odwiedzałem, na przedostatnim moim wypadzie do lasu, jest objęta z kolei częściowo rezerwatem przyrody i tam po prostu nie zaglądam w te rejony, które rezerwat stanowią. A tutaj na szczęście ta dolinka, a właściwie wąwóz, bo tak on oficjalnie jest sklasyfikowany, nie jest w ogóle objęta nawet w części rezerwatem przyrody, przynajmniej z tego, co udało mi się w internecie dowiedzieć. A do rzeczy przechodząc, jest to wąwóz Półrzeczki. Tak, nie Półrzecki na przykład, tylko <laughs> właśnie Półrzeczki. Ponieważ Półrzeczki, a właściwie strumyka, płynie sobie przez ten wąwóz, a właściwie przez połowę tego wąwozu płynie sobie strumyk, będąc bardziej precyzyjnym, ale zakładam, że właśnie od tego częściowego znajdowania się potoku w tym wąwozie wzięła się zapewne nazwa, ale to taka moja dedukcja, chociaż chyba w miarę <laughs> oczywista. Jak widzicie, może tutaj być całkiem malowniczo, chociaż no niestety dużo tutaj jeszcze zależy od warunków pogodowych. A mamy tutaj, jak widzicie, zarówno sosny, jak i dęby, graby, Trochę leszczyn widzę, więc dosyć sporo możliwości grzybowych. <laughs> Dosyć spora różnorodność. Tam widzicie skały, które nam właśnie uzmysławiają, że jesteśmy w wąwozie. W takiej właśnie dolince, takim dosyć mocnym zagłębieniu terenu. A oto i właśnie strumyk. Z tego co wiem, bezimienny. Teraz się zastanawiam, czy lepiej będzie iść tą ścieżką, czy może przejść sobie na drugi brzeg tego strumyka, bo tam jest taka mniej chyba uczęszczana ścieżka, dużo węższa. Ale nie, może tym razem w tę jedną stronę idźmy sobie właśnie tą ścieżką, ponieważ tutaj z uwagi na bliskość strumyka nie wykluczałbym właśnie grzybów nadrzewnych, zimowych, czy nawet może na resztkach drewna zalegających na ziemi, na podłożu. Może czarki by się pojawiły, kto wie, a może jak się uda, to wracałbym sobie właśnie tym drugim jakby brzegiem tego potoku, żeby mieć tutaj jakieś urozmaicenie. Jest tutaj oczywiście sporo jaskiń i sporo na pewno atrakcyjnych turystycznie miejsc, no ale przy tej pogodzie to myślę, że się nie będziemy na takich zakamarkach skupiać i postaramy się jednak skupiać się na grzybach ewentualnych, a w najgorszym razie no to właśnie będzie to rekonesans nowego dla mnie miejsca. Miejsca takiego dosyć kameralnego, jak widzicie. No, może do końca tego nie widzicie, ale <laughs> jest to niewielki bardzo wąwóz. Tak mi się wydaje, że około kilometra długości, przynajmniej ten szlak, który wzdłuż wąwozu sobie biegnie, mierzy. I dochodzi niemalże do autostrady A4. Czyli idziemy sobie od południowej strony tejże właśnie autostrady w stronę właśnie tejże autostrady. <laughs> A jak widzicie, można tutaj sobie zboczyć nawet. Jest trochę tras. Nie jest to tylko jedna ścieżka. No to tym bardziej myślę, że będzie tutaj za czym się rozglądać. Jeśli byśmy właśnie myśleli o grzybach typu uszak bzowy, płomiennica zimowa czy boczniak ostrygowaty. Trzeba się po prostu poprzyglądać tym gałęziom. Bo dni minione mieliśmy jak najbardziej ciepłe, wbrew pozorom. Dzisiaj jest chłodno. Temperatura wynosi 1 stopień na plusie. Teraz mamy godzinę 11. Może już trochę po 11, bo o 11 to tutaj dotarłem z Krakowa. No i zobaczymy. Sam jestem bardzo ciekaw, bo zawsze takie nowe miejsca wiążą się z jakąś tam ekscytacją, bo do końca nie wiem, na co tutaj mogę liczyć.
Więc to jest taka podróż w nieznane, taka niewielka podróż, a właściwie marsz. Jak widzicie, mamy tutaj sporo drewna zalegającego w tymże potoku i to takiego całkiem masywnego drewna. Całe drzewa są tutaj przewalone przez ten strumień. No i chętnie bym wam pokazał, jak pięknie wyglądają te skały okoliczne. Tutaj je teraz przed sobą mamy. No ale przy tej przejrzystości powietrza, a właściwie z uwagi na opady śniegu, no to nie wiem, czy tam za wiele zobaczycie. Jakoś super malowniczo to dziś niestety nie wygląda. Pewnie będę musiał tutaj wrócić w jakiś bardziej słoneczny dzień, co uczynię z miłą chęcią. <laughs> Nawet może nie tylko teraz zimą, ale może już na wiosnę, bo wyobrażam sobie, jak cudownie ta dolinka, a właściwie wąwóz musi wyglądać właśnie ukwiecona już wiosenną roślinnością. Wow, jak tu ładnie. No pięknie to wygląda. Pięknie wygląda też przez to, że ten szlak czy ścieżkę mamy powyżej właśnie strumienia i mamy tutaj jakąś perspektywę. Bardzo przyjemne miejsce. Bardzo ładne. Już się cieszę, że tutaj przyjechałem, nawet jeżeli z grzybów tutaj <laughs> będą nici, to i tak jest tutaj bardzo malowniczo. I mech, troszkę zieleni, żeby nie było, że tylko śnieg i zima. Zszedłem sobie właśnie ze szlaku, żeby się zbliżyć do koryta strumienia. Chociaż tutaj już ten strumień zanika, idąc w górę jego biegu, to już jest go coraz mniej i to właściwie już jest tylko takie koryto ślepe. I aż nie wiem, od czego zacząć, <laughs> co wam tutaj najpierw pokazywać i jak, <laughs> bo naprawdę jest tutaj pięknie. Nawet przy takich niezbyt malowniczych okolicznościach pogodowych, to wygląda to dosyć majestatycznie. Te skały, które tworzą takie ściany tego koryta. Koryta, które wodą się na pewno wypełnia po jakichś właśnie bardziej obfitych opadach śniegu, a właściwie po późniejszych roztopach. No ale na razie, jak wspomniałem, wody w nim brak. Ale to mi jakoś bardzo nie przeszkadza, bo i tak wydaje mi się, że to jest całkiem dobry, sprzyjający zakamarek dla właśnie zimowych grzybów nadrzewnych, nawet dla czarek właśnie. Ale z drugiej strony być może jednak jest jeszcze za wcześnie na czarki, mimo że już dosyć dawno <laughs> temu, już nie pamiętam czy 2 tygodnie, czy ile dokładnie dni, ktoś z moich widzów na naszej grupie facebookowej o nazwie Grzybofile donosił o czarkach. Zresztą serdecznie Was oczywiście zapraszam do dołączenia do tejże grupy.
Zresztą za czarkami w Dolinie Klucz Wody już się rozglądałem, jak wiecie z mojego przedostatniego nagrania. No ale bez powodzenia w tym roku. W ubiegłym roku to tak oczywiście, ale w tym roku niestety żadnej jeszcze nie znalazłem. Więc sprawa jest otwarta, <laughs> jeżeli o mnie chodzi, o moje czarkowe poszukiwania. Kto wie, może tutaj czasem będą one bardziej owocne, ale tak jak widzę po tym śniegu, którego znowu aż tak bardzo mało tutaj nie jest, i po temperaturze, jaką tu mamy, no to mimo to, że w minionych dniach faktycznie temperatury mieliśmy na plusie, że tak powiem, to może jednak trochę za krótko, żeby grzybnia czarkowa <laughs> ruszyła w tym roku. No ale cóż, i tak bardzo przyjemny spacer. Póki co jestem tutaj sam, co też mnie bardzo cieszy. Żadnych spacerowiczów, mimo że można tutaj właściwie niemalże pod sam szlak dojechać z Krakowa autobusem, bo właśnie pętla autobusowa znajduje się na parkingu, na którym zostawiłem samochód. No ale z jakiegoś powodu jest tutaj pusto. Co prawda nie jest to weekend, ale i tak cieszy, że ludzi tu za wiele nie ma. Ludzi nie ma, za to są grzyby. Póki co takie. Nie wiem, czy już rozpoznajecie. Na moich tegorocznych filmach widujecie je właściwie niemalże za każdym razem. <laughs> Zresztą na tym drzewie mamy sporo gatunków grzybów, no ale te, na które największą waszą uwagę bym chciał wam zwrócić teraz, no to są właśnie te. Może skupmy się na trzonach, bo one dla was będą chyba podpowiedzią. A jest to mianowicie łycznik późny, gatunek, o którym możecie sobie oczywiście poczytać w moim internetowym atlasie grzybów grzybofil.pl, żebym tutaj nie powtarzał się setny raz, bo moim stałym widzom może już to się troszkę znudziło, że przypominam o tych gatunkach i omawiam je jakby od początku za każdym niemalże razem. A tu jest taka piękna, malownicza lakownica z kolei, ale dzisiaj nas interesują grzyby takie właśnie blaszkowe lub uszaki, lub czarki. No te łyczniki oczywiście nie są zbyt reprezentatywne dla swojego gatunku już w tym stadium. Są po prostu bardzo stare i zatraciły niemal całkowicie swój zielonkawy odcień kapelusza. Pozostał tutaj właściwie kolor czerwony. Ale zobaczcie, jak pięknie malowniczo są tutaj przypruszone, jakby cukrem pudrem. Takimi właśnie śnieżnymi drobinkami. Niejadalne, ale oko cieszą. Nawet w tym wieku i w tej już zejściowej formie. Jest to też dobry znak, no bo skoro są łyczniki, to dlaczego miałoby nie być boczniaków? Prawda? <laughs> Nie no, oczywiście słusznie zapewne odpowiecie. Aha, nie jestem już tu sam. Słusznie zapewne odpowiecie, że boczniaki mógł ktoś wyzbierać. To prawda.
Chociaż się chciałem skupić na tym, że za dużo tutaj chyba ludzie nie chodzą zbyt często, no ale jak widzicie, jednak ktoś się pojawił. Niestety odgłosy przeróżnych samolotów troszkę nam tutaj mogą przeszkadzać od czasu do czasu. Już jeden odrzutowiec przeleciał, teraz jakaś chyba awionetka bardziej, ponieważ to jest to chyba taka właśnie droga podejściowa do lotniska Balice. No ale cóż, tym się nie przejmujmy. A tutaj, jak widzicie, jakby się postarać, <laughs> to właściwie można sobie samym tym korytem wąwozu spacerować. Jakże przyjemnie. I z tej perspektywy rozglądać się za grzybami jadalnymi najlepiej, no albo jakimiś grzybowymi ciekawostkami. Niestety dochodzą nam tutaj jeszcze dźwięki z autostrady A4, do której się zbliżamy. No ale cóż poradzić, <laughs> że w takim miejscu akurat autostrada powstała. Należy się cieszyć, że ten skrawek natury został i tak ocalony i to w całkiem niezłej formie, bo żadnych śmieci tutaj nie znalazłem póki co. Wydaje się, że jest to całkiem zadbane miejsce, zwłaszcza jak na wąwóz, który, jak wspomniałem, nie jest rezerwatem przyrody, więc jak najbardziej ludzie sobie tutaj mogą wędrować. No i kolejny odrzutowiec. <laughs> No taka okolica, co poradzić. I tak piękna. Grzybom w każdym razie te samoloty, ani też autostrada pobliska <laughs> raczej nie powinny przeszkadzać. Co najwyżej nam, ludziom, w leśnym relaksie troszkę faktycznie mogą te hałasy przeszkadzać, no ale nie można tak narzekać, bo i tak miejsce jest warte moim zdaniem odwiedzenia. O, tam już się będzie pięło mocno w górę, co chyba oznacza, że właśnie doszliśmy do końca tego wąwozu. Tak, chyba właśnie tutaj to koryto całkowicie się kończy. Jeszcze kawałek jednak można tam podejść, jak widzę. Tu mamy koniec jednego koryta, nieistniejącego strumienia. Tutaj drugiego koryta, ale ścieżka biegnie dalej, więc dlaczego by jeszcze kawałek się nie przejść? A jednak tutaj wyżej też jeszcze coś sobie <laughs> się sączy w tym korycie.
To jeszcze nie jest tak do końca prawda, że tu już wody nie ma, żadnego strumyczka. No i tak się powoli kończy właśnie ten wąwóz takimi ścianami skalnymi, malowniczymi. No i jak wspomniałem, autostradą, którą już chyba <laughs> niestety słyszycie. Ale podejdziemy sobie jeszcze kawałek, bo tutaj nadal mamy dużo drewna zalegającego na ziemi. Więc nadal jakieś szanse na jakieś grzyby nadrzewne są. Jak już tutaj przyjechałem, to się tak łatwo nie poddam, chociaż widzę, <laughs> że raczej na wielkie zbiory nie ma co liczyć. Ale mimo wszystko nawet jakiś symboliczny uszak bzowy, czy płomiennica zimowa, czy właśnie boczniak ostrygowaty byłby mile widziany. Aż się teraz przyglądał będę tym bzom i innym drzewom i krzewom, które tu widzicie. <laughs> Może coś tam się na dno koszyczka niewielkiego mojego uda wrzucić. Tajemnica pojawiającego się tu nagle strumyka już powyżej tamtych koryt potoków się rozwiązała, bo widzicie tam taki przepust, to się chyba nazywa, pod autostradą. Taki tunel i z niego się sączy właśnie woda z drugiej strony autostrady, czyli nie tak de facto z samej tej dolinki właśnie wąwozu. No i niestety im bliżej cywilizacji, im bliżej drogi, to i pojawiają się śmiecie. Takich już niestety mamy rodaków, którym to jakoś nie wadzi wyrzucenie opony do tak pięknego wąwozu. Jak się nie ma, co się lubi, to trzeba polubić to, co się ma, <laughs> więc skoro nie ma jadalnych grzybów nadrzewnych dziś na mojej drodze, no to pokażmy sobie chociażby te niejadalne, ale wciąż gatunek blaszkowy. Tutaj niech was nie zwiedzie, nie mówimy o tym gatunku, to jest zupełnie co innego, mówimy o tym. A jest to mianowicie łycznik ochrowy. Gatunek, który wam pokazywałem ostatnio na moim nagraniu. Znaczy ostatnio mogłem go wam pokazywać w ubiegłym roku również, ale przede wszystkim pokazałem go wam tak trochę szerzej go omawiając na moim nagraniu z Hołuczkowa z 2019 roku. Jest więc to łycznik tak samo jak łycznik późny, którego już dziś wam pokazałem. Z tym, że ten akurat gatunek łycznika, łycznik ochrowy, ma znacznie mniejsze owocniki. No i głównie z tego względu jest też uważany raczej za gatunek niejadalny, chociaż jednocześnie na upartego nic by się raczej nie stało, gdyby ktoś musiał go skonsumować, ale nie ma to za bardzo sensu, bo owocniki atrakcyjne za bardzo nie są, są malutkie. I cieniutki jest też sam miąższ. Mamy tutaj praktycznie <laughs> samą skórkę i potem od razu blaszki, więc no, niewiele jest tutaj po prostu do jedzenia, mimo tego, że on tak piętrowo sobie kępkami takimi niemalże rośnie. No i jest to gatunek całoroczny, Czyli tak właśnie jak uszak bzowy chociażby rośnie nie jedynie zimą, ale przez cały rok. No i tyle chyba informacji na tym etapie o nim nam tutaj wystarczy. Wyjaśnijmy sobie bowiem, bo dla każdego czasem jest to <laughs> oczywiste, że oczywiście samo kryterium niejadalności, ta kategoria grzybów opisywanych jako grzyby, gatunki niejadalne, nie oznacza żadnej szkodliwości ich. Sama w sobie kategoria oznacza tyle, że po prostu się ich nie jada. I to nie jada się z różnych względów, albo właśnie z powodu braku walorów kulinarnych, smakowych, czyli mogą to być owocniki po prostu za malutkie, żeby w ogóle był sens je zbierać, albo są to gatunki o nieprzyjemnym smaku, czyli gorzkie na przykład, czy piekące. Tak więc do opisywania grzybów szkodliwych służy kategoria grzybów trujących. Więc niejadalność wcale nie oznacza, podkreślmy, że coś wam się stanie, jak zjecie takie grzyby. Trzeba po prostu w takim przypadku wczytać się dokładnie w opis i dowiedzieć się, <laughs> dlaczego dany grzyb jest niejadalny, dlaczego jest za taki gatunek właśnie uważany i ewentualnie podjąć decyzję o konsumpcji lub dać sobie z nim spokój. Zgodnie z zapowiedzią z początku tego nagrania <laughs> wracał sobie będę już inną stroną, innym brzegiem tego potoku, mając nadzieję, że jeżeli jakieś grzyby jadalne z tych najpospolitszych, najbardziej znanych też gatunków, najpowszechniej znanych ludziom się pojawiły w tej okolicy, no to może czasem <laughs> na tym troszeczkę mniej wygodnym do spacerowania brzegu jeszcze się one ostały i nie zostały wyzbierane. Kto wie, może po prostu <laughs> okoliczna ludność ma całkiem sporą wiedzę z zakresu grzybów i może to jest powodem, dlaczego żadnych śladów, czy nawet właśnie takich resztek grzybów jadalnych tutaj nie widzę. Bo przy takiej dużej ilości zalegającego tu drewna, no to jednak troszkę dziwne, że same gatunki nadrzewne, niejadalne mi się trafiają i ani jednego gatunku jadalnego. No ale trzeba zawsze się liczyć z takimi niepowodzeniami. Dla mnie wniosek z tego płynie taki, że wrócić tutaj będę musiał troszkę właśnie później. Nadal z nadzieją na czarki, a następnym razem za to myślę, że udamy się do Puszczy Niepołomickiej.
w której jednak bardziej można liczyć, przynajmniej z mojego doświadczenia, na zimowe grzyby. Tam jest sytuacja stabilniejsza. Praktycznie zawsze, również poprzednim razem, około tygodnia temu, już nie pamiętam dokładnej daty, udało mi się tam trochę płomiennicy zimowej nazbierać. Więc coś powinno się tam też pojawić w Puszczy Niepołomickiej. Zwłaszcza po tych, jak wspomniałem, dosyć ciepłych dniach minionych. Więc myślę, że tak, że chyba nadszedł czas na puszczę. Tam też pewnie tego śniegu będzie mniej, chociaż to tutaj takie bardzo kluczowe nie jest. Bo podkreślmy, że cały czas mówimy o grzybach nadrzewnych, a nie naziemnych. No ale jest tam też pewnie cieplej, bo takie dolinki to jednak to mają do siebie, że faktycznie taki specyficzny mikroklimacik chłodny w nich panuje. Wychodzi na to, że dziś wracam bez grzybów, ale przynajmniej poza samym spacerem to z nową wiedzą co do nowego, kolejnego miejsca, które muszę dopisać do swojej listy takiej nieoficjalnej i fizycznie niespisanej listy miejsc wartych odwiedzania. Miejsc, do których na pewno będę wracał, bo nadal pałam sporą ciekawością co do tego, jakie grzyby tutaj mogą rosnąć już w odpowiednim momencie, no bo teraz faktycznie wszystko wygląda na to, że jest już jeszcze za wcześnie. Przepraszam, język mi się zaplątał, bo dotarliśmy do jakiejś jaskini. Nie planowałem tutaj szukać jaskiń, ale możecie sobie zerknąć, że tutaj jakąś jaskinię mamy. Ewidentnie. Nie wiem, co tutaj znajdziemy. Mam nadzieję, że nie ludzkie odchody. Nie za duża jaskinia, ale przyjemna. A może nawet wcale nie taka mała. No, do jaskini to was jeszcze nie prowadziłem. Aż jestem ciekaw. Wejdziemy tam? Czekajcie, wyjmę latarkę. Bateria w latarce jest niestety na wykończeniu, bo pełni ta latarka taką awaryjną funkcję. O tej porze roku zawsze po prostu biorę ze sobą latarkę do lasu, bo nigdy nie wiadomo. <laughs> Dzień jest krótki. No i zobaczcie, jaka atrakcja nam się trafiła pod koniec mojego prawie grzybobrania. Słyszycie, jak koszem zahaczam o górę jaskini. Jej, ta jaskinia jest całkiem długa. No popatrzcie. <laughs> Miało być grzybobranie i grzybowy rekonesans. Tymczasem mamy tutaj jaskiniowe eksploracje. Spójrzcie, jak tu różne minerały sobie błyszczą.
Coś takiego a la piryt. Bardzo przyjemnie połyskuje w świetle latarki. No dobrze, nie wiem, <laughs> czy jaskiniowe eksploracje to coś, co was ciekawi. Nie będziemy tutaj daleko szli. Ja też speleologiem nie jestem. No dobra, ta jaskinia się chyba ciągnie dużo dłużej, dużo dalej niż mogłem sądzić. Macie już dość, zawracamy. Czy ona tu się kończy, czy jeszcze kawałek? Jeszcze kawałek. Ona tu zakręca i biegnie w dół. O, moi drodzy, to jest solidna jaskinia. Ach, tu już aparat rzuca mi cień. Nie jest łatwo to oświetlić, ale możecie zobaczyć sobie, postaram się tam poświecić latarką, że ta jaskinia naprawdę tam jeszcze całkiem daleko sobie biegnie. No tam ja się tak w ciemno nie planuję wczołgiwać. Myślę, że te małe speleologiczne eksploracje nam wystarczą. No teraz nie widzicie nic, przepraszam. To chyba najbardziej dziwna z moich wszystkich grzybowych relacji filmowych będzie, prawda? <laughs> Trafiliśmy do jaskini. Dobrze, teraz trzeba się jakoś obrócić i w tył zwrot. A w drodze powrotnej mamy ćmy. Nie będziemy ich budzić. Najpierw myślałem, że są to jakieś kamienie tutaj, ale po przyjrzeniu się widzę, że to przecież owady sobie tu siedzące. No proszę. Ile ciekawostek. To jest właśnie cała zaleta takich wędrówek w nieznane. Nowe miejsce. Jak mówiłem, jak wspominałem, wiedziałem, że tu jaskinie jakieś są, ale nie wiedziałem, że tak przypadkiem trafię w drodze powrotnej jeszcze właśnie na jakąś jaskinię. No dobra, tak ze 30 metrów, myślę, 20 sobie weszliśmy. Ale tam w dół to już nie będę ryzykował.
Chyba wystarczy na dziś tych atrakcji, co? Tym bardziej, że już i tak jestem u wylotu wąwozu, już się domy zaraz zaczynają, a więc zaraz będę już przy samochodzie. Tak więc bardzo Wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Tradycyjnie Was prosząc o zasubskrybowanie mojego kanału, kliknięcie w dzwoneczek, zostawienie łapki w górę i komentarza. Będę Wam bardzo wdzięczny. Wielkie dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Cześć!